Oh yeah, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak. Witam was w kolejnym odcinku z serii Pograjmy w Battlefield trzy Multiplayer. Uwaga ludziska, dzisiaj mamy taki wyjątkowy, można powiedzieć, materiał, a to dlatego, że gramy w kilka osób, czyli ze mną gra, ze mną, ze mną gra Bullet, gra nYgus, gra Ponczek, gra Landzio i jeszcze Daimon Frey. To jest jeden z kolegów e, właśnie Ponczka i Landzia, tak jest. E, także z nim się jeszcze nie znamy, e, ale, ale gra z nami, także warto go jednak e, przeczytać, bo będzie się odzywał. Gramy w kilka osób, więc e, koop, nacisk na, na koop będzie fajny. E, pokazuję przede wszystkim dlatego, że będzie, będą momenty śmieszne, także warto oglądać. I, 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 i to dlatego też, że nie było jeszcze tej mapki, chociaż gameplay jest naprawdę słaby. No są, są, są dobre, są dobre, um, o Jezu, nie mogę się wysłowić. Są dobre let's playe, materiały, gameplaye moje, ale są i też te złe, także ten właśnie jeden z tych wam pokazuję, ale e, mówię, przesądziło to o tym, że raz latanie, które <laughs> właśnie teraz widzicie, i dwa, przyjemna, przyjemna rozmowa i śmieszny, e, śmieszny gameplay, także mam nadzieję, że to jest chyba jedno, to jest tak naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy, także, także tutaj będziemy kładzie, kłaść nacisk na, na taką zabawę bardziej niż, niż tam napierdzielanie konkretne, bo w staty to chyba będę miał dwa na dziewięć, także ja was zapraszam na materiał i widzimy się pod koniec wideo.
Nie jest dobry pomysł, żeby taką wycieczkę zrobić, ale dobra.
No, nie ma nic innego.
To nie strzelajcie, nie rzucajcie się w oczy. Biegnijcie z nożem, będzie szybciej.
Nie C.
Dobrze, panowie, ja powoli dochodzę. Znaczy w sensie za grę.
Dobra, dobra, spoko, wiem, o co chodziło.
<laughs>
Eee, Głos, to takie pytanie ma magiczne.
To strzelają, biegnijcie, biegnijcie, biegnijcie.
Spirala.
Uuu, uwaga!
Biegnijcie, biegnijcie, biegnijcie.
Spirala.
Z dwóch stron.
Eee, jak to się nazywa? Grasz te rankedy na C S-ie?
O kurde, ale żem wyleciał.
No.
Dobra, już mnie zabił. Schowajcie się.
Moja brudka.
Gram, bo co?
A gdzie jesteś?
Także...
A, umarłem.
Wow.
Masz jeszcze te dziesięć, czy te dziesięć początkowych, czy jednak da...
A co ty? Jak ja mam dwieście ponad wygranych.
Co? Pardon.
Ty, to graj ze mną.
No.
No chcę chociaż wygrać.
Dobra, trzeba coś zabijać.
Przejęliśmy kontrolę nad celem. Ho!
A jesteś w Rosji czy w U S A?
Je. Kurwa, nie.
W dupie!
Dobra, w Rosji jesteś. W Rosji.
Razem z nami. <laughs> Dzioba, gdzie jesteś, to już twoja sprawa.
Ej, gdzie ja jestem?
Dziuba jest w Tyrii.
No.
Dziuba jest wszędzie.
Ej, ja jestem w jakimś gruchocie, kurde. I się rozglądam.
O, co za pała.
Ej, co to za tryb, kurwa, to?
Ej, co, co, co się wam dzieje?
Ponczek.
What the fuck? Co to kurwa dzieje?
No. Zabiłem Pączka.
Nikt się nie chwalił, że miał grać na flecie.
Ponczek, tak odleciałeś normalnie. O, no się prawie popłakałem. Strzeliłem w samochody za... i Ponczek obok.
No nie, co za syf.
Ja się zdążyłem, że się zajechał.
Ale dostajemy w dupę, ja.
Czołg.
Tu jesteśmy.
Masakra.
Tu jesteśmy.
O, ja se polatam znowu. Nie, nie odlatuj. No i kurde, w ostatniej sekundzie, czego tak jest?
Ja tutaj latać...
O, dobra.
Ja tutaj latać nie potrafię, kurde. A jeszcze jest coś, a to nie jest...
Mam nadzieję, że kogoś umie lecieć tym. Nie umie.
A to nie jest Battlefield cztery, kurde, zapomniałem.
<gasps> LOL! Nie wiedziałem, że tu jest hardcore, że mogę zabijać swoich.
Ja pierdolę.
To... Wi witamy na wojnie, <laughs> Solak.
Witajmy w realu. Co ten kutafon robi? Pojebało to?
Co się dzieje? Nie jest czegoś.
Dzisiaj promocję, <laughs> kaszankę za dwa złote.
No, co on robi?
Jakiś nowy bundel? <laughs>
O mnie jebnął. Plecy chyba mnie zabił.
Patrz! No nie wierzę, co to miało być w ogóle?
Weź w ogóle.
Nie, wyrzutnie jebane.
Idzie, idzie, idzie piechur.
O, dzięki! O, i idę.
No bo ja, ja nie ogarniam takich tych, kurde.
A, już się miałem respić na tobie.
Podbojów?
Ta to jest za duże dla mnie i w ogóle.
Oj, chyba...
A to nie.
Chyba trzeba coś, nie wiem.
Spokojnie, wszyscy się uczą. Ojej! O kurde, ale mi sklatkowało.
Ja to jeszcze gram jakiś deathmatchy, kurde, zwykły i to mi wystarczy. Tak. Jak ja próbowałem wystartować, to od razu wyjebałem w powietrze.
No nie, no patrz, kolejny mi pod koła kurwa wchodzi.
Solak, ty śmie- śmierdząc, śmierdząca parowo z głębi cygańskich gaci, no stary, no.
Nieźle, co za ty. Mi zginę.
Człowieku, ja se idę, ten nagle składa pyk.
Bo ja myślałem, że ty będziesz wchodził, a kurde, ty po prostu wszedłeś w moje koła.
Jak ci, jak ci zaraz wejdę, to zobaczysz.
No.
To nawet nie poczujesz.
<laughs> No, to taki jest delikatny.
Taki mały?
Taki delikatny.
Taki szybki.
Taki delikatny.
Taki może ninja, tak?
Jo.
Tak.
Tak, ja jestem hardcore ninja majonez.
Nawet, nawet nie wiesz, kiedy on już wszedł.
To jest szybki Lopez.
Ja zapierdalam cały czas na pies.
No jak nic nie czuć, to nie wiadomo kiedy wszedł.
A.
Ym, no, fajnie.
A.
Miny.
A.
Ja pierdzielę, ale lami dzisiaj. O, ja agenta mam. Masakra.
Jedzie Ponczek coś do nas.
Widzę, widzę.
Ej, gdzie wy jesteście, powiedzcie w ogóle?
Zabił mnie.
C.
Zabił mnie. Trzymaj go.
Ja sobie biegnę ulicą wzdłuż.
Nie wiem.
O, minął się wyrąbał.
Byliśmy.
Raczej wprost.
O, się ładowie.
Ale prawość.
Ale, ale doszedłem. Powiedziałeś co?
No. O, widzę, że nYgus tam idzie.
Czekaj.
To tak jedynie ciebie widzę taką zieloną plamkę,
Bo ja jestem.
Dostał.
kurde.
Kurde, nie wiem, widział mnie czy nie widział.
Widział. Znaczy na mnie się skupił, spoko. E.
No.
<laughs> To sorry, to widocznie strzelec jest kierowca.
<laughs>
Idę na rozstawienie, może jakiś czołg będzie.
Dostał.
O, samobójstwo popełnił.
Pyry, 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 pyry. Pyry, pyry.
No nie, ile... No kurwa, dostał trzeci raz. Ile jeszcze miałem go ciąć?
<clears throat>
dwadzieścia trzy, jeszcze raz musiałem go pocisnąć.
Śmij go w dupę tam.
O, mam ostrą taką, że aż się można skaleczyć.
Jak w to się gra, kurde.
Do przodu.
Szybko.
nYgus. O kurde.
Ja biegnę pół godziny.
No nie, no raz.
Ej, z tyłu, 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 twoje plecy.
No co ty nie powiesz? Postawiłem jednemu na plecy ładunek, drugiemu ładunek i się zjebałem. A ja mam amunicję sam.
Ej, wchodźcie do tego Z jedenaście W.
Ach.
No i wystartowałem sam. Będę samotnikiem tak naprawdę. zero dziewięć, o nice. Co prawda dawno nie grałem, ale... Ale lamię dzisiaj jak nic.
Kurde, po... No nie, to... Poczekaj. Ze styku.
Ponczek ma cztery na jedenaście i kurde ma najwyższy wynik, nice.
Bo przejmuję.
No, a mi styku nie da przejechać, no.
Ej, to ja nie jest ze mną tak źle. Gościu jest drugi i ma jeden dziewięć stat.
Tylko...
No przecież go... Jeszcze brak gadżetu.
Napić.
Bulecik, wsiadaj. O właśnie. Nieważne. <laughs> O, teraz w ogóle.
O, zginąłeś.
Ale chociaż zdobyłem flaszkę.
Dobra, to ja B przejmuję. Helikopterem.
Ja tu wsiadaj, go przejechałem.
Ja, ale...
No nie wierzę, ej, co oni, jakie cheaty mają? Czego mnie za pierwszym razem ściągają z bazuły? Lol, to kurde był czołg. Jaka masakra.
Cześć, misiu.
O samolot, ale pewnie zaraz pierdolę, kurde.
<laughs>
Masakra.
Ty no nie wierzę, B M P.
No i patrz, no i nie dadzą mi kurde ani jednego punktu przejąć. Już biegnę tam do nich.
Gryź kamienie.
Zabiłeś go, nYgus?
Tak. Daj mi apteczkę. Bo ja pewnie da, ale...
Ojej.
Landren, Landren za mną, tam jest czołgu.
O, na dole czołg, uważaj.
Landren,
To jest chyba góra dół, motherfucker.
Myślisz, co ja zrobiłem?
nie wiem, co ty robisz, ale...
Ej, jak ja nic nie
O Jezu.
Tam jest czołg na tym.
widzę.
O, dzięki Landzio.
Na plaży.
What the fuck?
Masz face.
Gdzie ja lecę w ogóle?
O.
Ej, jest to zmiana kamery jakoś? Może C?
zero jedenaście.
Nie. Chyba nie.
Prawie że W jedenaście. Teraz mam.
Landren, w to...
Ej.
Ale ty jesteś pusty.
No nie ma naprawiaczki.
Nie masz naprawiaczki, ale patrz, jeszcze cztery ostrzały byś oddał tym.
Ej, ja nie potrafię tym latać nawet, kurwa.
No to to wsiadaj.
A wysiądę. Ej, ja wysiadłem!
Ja pierdol.
Patrz, spadochron!
Nie, no weź, no bez jaj. Wysiedli, kurde, coś. <laughs> Oddawałem strzał i wysiedli z auta. Kurwa.
Ej, ja nie, jeszcze się lata tymi samolotami.
Do przodu.
Szybko.
Aha.
Myślałem, że dostanę odpowiedź normalnie, kurde.
Z tego, z tego rzuć, rzuć jakąś paczkę.
Nie mam amunicji.
W dupę się z tym.
A.
Jestem w jakimś pierdolonym pojeździe.
Ale...
Dobra.
Aha, myślałem, że ty jesteś supporterem.
Kurde, gościu, spieprzaj ode mnie. No.
Jest!
Kalosefena.
Unieruchomienie.
Tam jest.
Jest, zniszczenie pojazdu. Zabiłem, kuźwa.
Dobra, pojadę na kółkach.
W końcu.
Na nartach wodnych.
On coś już...
Dobra, jakieś punkty. W końcu jakieś
już się...
Gość mnie rozjebał, no.
punkty.
Dobra, ja się chowam.
Tak, zgram. Na kiedy potrzebujesz? No to jutro ci zgram.
No.
Ponczek czysto.
Dobra. Ok. Nie, ja tam nie robiłem w ogóle zdjęć.
Wow, rozwaliłem to.
Jadę na A!
Na A to ja bym proponował...
Znaczy A już jest ten zdobywany.
Nie, nic nie wysyłałem.
Tak. Właśnie patrzę co, jakiej... O, jest G. Dobra.
No wysyłałem coś mu tam.
Wszystko taranujemy. To się będziemy.
Ogro ogrody mu wysyłałem. Botanikę mu wysyłałem, tą jedną. Tą czerwoną.
A, to było
No dzięki.
No?
Jak to we mnie walnąłeś tym tym pociskiem, to dzięki.
Co to za gówno?
Ja nie mam jej zdjęć w ogóle. Tak, ty masz. Nie.
Stykusz maczecie w stadium. Rozmawia z samym sobą.
No.
What the fuck? Co kurwa pojeździłem.
Jezu, jak daleko to jest, ale masakra. Ten punkt G jest strasznie daleko.
Oj, bliżej niż ci wydaje.
Hm.
<laughs>
Jak ten koleś leci do tyłu i...
Ponczek, jak tam się zakończyło ostatnio?
O, co się, co się zakończyło?
Co? No, ta kolacja twoja.
Dobrze.
Szczęśliwie?
Mm.
Dla ciebie coś
Dżentelmeni tego nie rozumieją.
było z bonusem? Było?
Chuj, najwyżej cię rozjebę znowuż.
Ponczek! Święto!
Zakończyło się tak, jak planował. Poszedł się wyspać.
Dwa claymory, nie claymory, dwa C cztery rzuciłem na pojazd i go nie rozwaliłem.
No, to dwa Claymory, to znaczy te C cztery powinny podziałać.
Nie, na hardkorze trzy.
O, zrespiły się te.
Został?
Gubienka.
Robiłeś?
Nie. Dobra, zabity, zabity, zabity.
To gdzie on?
Co tu się dzieje? Ludzie święci.
Dobra, ładnie. Przejęliśmy punkt znowu.
Lecę za Nygusem. Nygus, prowadź, misiu.
B przyjmują.
Już jadę. O fuck.
Ej, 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 zabił mnie.
No wiesz. Peczękiem z takiego daleka napierdałem.
O ja pierdolę, uciekam.
No.
Nie.
Kanonierka!
Byłem pierwszy.
No nie, no musiał akurat tego.
No ja mam większe działo.
Kurde, zabił mnie. Ale dupek.
Pierdolę, kurwa, ten tryb jakiś pojebany w dupę ruchany, kurde. Jest. Kurde, niech się sam gw...
Bullet, ale popatrz sobie na moje staty i się tak nie spinaj.
Niech się sam, kurde, się gwałci, kurde, normalnie. No twoje staty, ale ty pewnie umiesz latać, kurde.
No nie wskakuj do latania, jeśli nie umiesz, no prosto.
No co ty mucha jesteś, żeby latać? Ej.
No.
No.
Z, z.
Jezu, piszą mi wszędzie.
Ja tutaj latać nie umiem, kurde, te same samoloty są. Ktoś mi jeepa zajebał, tego małego, kurde, i co, na piech?
Małego jeepa?
Tak, no.
Jep.
To nYgus coś o
Jedynie mam jako...
Ale, ale ty dachu nie ma tam, nie?
tym wie.
Przy tym jeepie.
Ojej, dostałem zaraz w pipkę.
Nie, ja idę na pieszo, pierdolę. Idę na piechotę, kurde, nie wiem, zesram się, chociaż dojdę, ale dojdę.
Gdzie jesteś, to cię skrobnę. Serio.
Jest... Jestem daleko.
O kurwa, widzę cię. Dobra, to wrócę po ciebie. Już byłem prawie na miejscu, ale wrócę. Już poświęcę się.
Kurde, przez te flary nic nie widzę.
No ale musiałem, no. Dobra, sprzątanie. Pod sobą masz tyle czołgów, zobacz.
Najważniejsze to koop,
Gdzie?
Pod tobą.
kooperacja.
Trafiłeś.
O chłopie, szedłbyś, a szedłbyś.
Dobra. Desant.
Skiknę.
Aha, no to... Dzięki, że wcześniej powiedziałeś.
No, tak.
Bullet. O, widzisz.
Masakra, kurde.
<laughs>
Dobra, ja mam ten... No to wizjer jak coś.
To wysiądziesz na A, cię podrzucę i tam gdzieś się skitrasz.
O, powiem, powiem.
O, na B może dolecę jeszcze? Chociaż nie, wątpię. Nie, nie ma szans.
Ponczek, to jest zginąłeś?
<clears throat>
Jeszcze jest. Dobra, unieruchomione.
No to pograne.
Zawaliło cię?
W zasadzie nie.
No ja zginąłem.
No bo jestem na Skype'ie na przykład, tak jak wczoraj grałem. I tak.
Ale że jesteś?
Mam pingi, mogę na W P wejść na przykład. Ale inne strony już mi nie działają. Na przykład, tak jak teraz jestem w, na serwerze,
A e, skonfiguruj D N S-y. Wprowadź ręcznie.
ale ten...
Wprowadź ręcznie osiem, osiem, cztery ósemki i z kropkami.
Tak jak teraz jest... Ale to dziś od neta mojego właśnie, o to chodzi.
No, ale może kupić go D N S-y.
Bo jak ci pieprzę.
Normalnie mam opóźnienie takie na serwerze trzydziestosekundowe.
No nie, nie dostałem punktu. Nie umiem latać jednak. Ty, wysiadaj, wysiadaj, Bullet, wysiadaj.
Aha, zabiłem swojego, super.
Samobójstwo, no pewnie. No, zarąbiście. Na pewno. Skoczyłem z trzech metrów i samobójstwo. No,
Widać, bardzo chciałeś umrzeć, jak ci trzy metry wystarczyły.
no. I teraz...
Pierdolę, kurwa, nie robię.
No nie wierzę, teraz wyleciałem. Wyleciałem samoistnie.
Patrz, jak cofasz mi się.
Dobra, patrzę ustawienia, kurde. E, sterowanie
Jezu, ale lamie. O, kanonierka mi znikła sprzed ryja.
e, w pojeździe, w myśliwcu, śmigłowcu, myśliwcu. E,
Jest, zabiłem pierwszą osobę.
Aha, Viper mnie ściągnął.
To znaczy z karabiną.
Chyba bota jakiegoś.
O, chyba tak.
<coughs> Ponczek tam... <coughs>
Widzę, wziąłem. Ale ty chowaj się tym czołgiem, a nie stoisz na środku.
No, unieruchomił mi.
Landryn, u, u, użyj
Co mam użyć?
robaka.
No, no i patrzcie, no kurwa. S ja pierdolę, nie wierzę w to. Do gościa normalnie podchodziłem na blisko.
A.
Bliskość kurde dwóch metrów. Dobra, jadę autem.
Masz z przodu czołga. Z tyłu
O kurde, o kurde. Tej przeżyłem. <laughs>
Kurwa.
O, po buleta pojadę, bo już widzę, biedny idzie. <gasps> No to pojechałem.
Jakie mówiłeś, Ponczek, co jest ten D N S adres?
Ja pierdolę.
osiem kropka osiem kropka osiem, cztery ósemki po kropce.
dwa szesnaście to moje K D tutaj niszczy
No.
A secondary to jest osiem kropka osiem kropka cztery kropka cztery.
wszystko.
To jest ten Google'owy.
Ale pokazuje mi, że nieprawidłowy jest ten pierwszy.
Gościu naprawił, a ja spierdoliłem mu.
Cztery ósemki i trzy kropki.
No.
No. To musi być taki. Chyba że...
Jak chcę przerzucić na drugi, to mi pokazuje, że jest nieprawidłowy. Znaczy I P, I P V sześć robię teraz, nie?
A I F... No to nazwij, przy, przypisz jakiś adres. Eee, wpisz no, jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem, krop po kropce. Eee,
Jakie były alternatywy, mówisz?
wpisz C M, w C M D.
No.
Wpisz C M D ipconfig all. Jaką masz bramę domyślną, albo gateway. Czy
Hmm, Ponczek.
<clears throat>
jeden dziewięć dwa powinien się nazywa, no, zaczynać.
Kurwa. No nie! Jaki żal! To jest nieśmiertelne. Nie umiem grać.
O!
What? Na hita?
Lol, ale ładnie to wygląda.
On czuć resypie się na tobie, misiaczku.
No, śmiało, misiu.
Jest, asysta. Ale fajnie to wyglądało. Dobra, to w takim razie ląduję na B. Wyskakuj już, szybko, szybko, szybko! Spacja! No kurwa, już myślałem, że nie kliknie.
Muszę.
Trafiłem.
No! Steleportowało mnie, no nie wierzę, kurwa. Już byłem prawie za murkiem i kurwa mi cofnęło z trzy metry przed murkiem.
Trafiłem.
Jaka masakra, no nie no. Proszę.
Aha, okej. Przydałaby się amunicja.
O.
Ty go zbijasz? Misiaczku?
Jezu, nie mogę trafić w ogóle przez te klatki.
Yeah, fuck yeah.
Chyba jednak zmienię sobie te... No, na pewno, a nie tak, no, chyba. Mówiłem, że mój sobie nie radzi.
Kurwa, no zabił mnie, no ja go też zabiłem. Szlak. Już doszedłeś, nYgus? nYgus.
Słodziaku!
Chyba go nie ma, bo coś źle skonfigurował.
No, chwilę już się nie odzywał. To fakt.
A, oczywiście napisał kociaczek.
Kociak, kociak, a kociak jak z dziewczyną się dogaduje.
Co?
Tak szybko.
No bardzo dobrze. Olał mnie całkowicie dla dziewczyny, żeby było to.
O.
Też bym tak zrobił.
<laughs> A ty chuju.
<laughs>
Nawet dla, nawet dla chłopaka bym cię olał.
Kurwa, ja pierdolę, no.
No to ja, dla chłopaka to ja wiem, to już to zrobiłeś, ty wredny.
Ba, nawet na księ- dla księdza.
W dupę
<laughs>
O, widzisz?
pojebany jestem, kurwa.
Ponczek by cię olał nawet dla księdza.
Dzięki.
Jest tak pojebany ten tryb, że chuj.
Oj, to chyba Gunmastera nie widziałem.
No.
Tam to jest dopiero hardcore.
Dobra, polecę sobie w górę choć raz.
Czekaj, gdzie jest, gdzie jest ten? Czekaj, trzeba do niego walnąć. Ach, so close.
Dobra, żebym daleko nie wypierdzielił też.
<laughs> Prawie.
Wow! Ale lecę, kurde, i cały czas w górę lecę. I dopiero teraz spadam. Ja.
Dobra, słuchajcie, ja już spadam na dzisiaj.
Dobra.
Pa, misiu.
No.
No cześć.
Na razie.
Papa.
Na razie.
Na razie.
Ceuski.
Co już tam skonfigurowałeś?
No nie wiem, no niby działa.
Kurde, za wcześnie.
Ale nie wiem, czy dlatego, bo <laughs> zmieniłem i zaczęło działać, zwróciłem.
No co jest?
Dziuba się poszedł.
Myślałem, że mnie wyjebało. No. Zmieniłem z powrotem, dalej działa, także. O, o, wyjebało mnie.
No.
Punkbuster teraz.
Pierdzielę nygos.
Kurde.
No, ale to szybko teraz.
Idę kupić kurwa P S A jutro, bo pierdolę z tym kompem. Tam włożę płytę, będzie wszystko działało.
Nie, no weźcie.
A tam będzie taki chu... <laughs> Not supported in your country.
Boże. O co chodzi?
Będzie mi płytę wypluwało. O.
Pierdolone lagi, ja.
Not supported.
Nie wierzę po prostu.
I co, i B F A musiałbyś kupować od nowa.
Nie, B F A bym nie kupił.
Call of Duty by kupił.
Nie ma szans B F A na konsoli, pierdolę.
Hardline na konsoli.
No.
No, hardware. Nie, P C forever. Konsole to tam można, ale to, to, to nie.
Nie.
Boże. Do trzydzieści klatek chyba mam. O dobra, uspokoiło się.
Ja nie mogę grać jakoś, nie wiem czego. Mam, przestawiłem tą rozdzielczość i jest do dupy już.
Czyli nagrywaj.
Klatki.
<laughs>
No co tam chodzi? Ja mam normalne klatki.
No dobra, bo to zależy od sprzętu.
Nie lag.
Landryn, ty mieszkasz w klatce.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs>
O dobra, dobra, dobra. trzy dwadzieścia, nice.
Ale wam laguje, mi nie laguje. Ja nie wiem co.
A, no i wyjebało mnie, no. No i chuj.
Tego wyjebuję.
W końcu końcówka, kurde.
Mi też nie laguje.
No.
Chodź Ponczek, idziemy grać Black Ops jeden.
Kurde, nie ściągałem, ale mogę ściągnąć.
Dwójka, dwójka.
Jest Timuś.
Przynajmniej w dwójce mogę sobie na wysokich pograć.
Chłe, chłe.
Chłe, chłe, chłe. Ale może już niedługo się to zmieni.
Giń!
Ach, nie chcę się przedrzeć przez to.
Kurde mać. Ach, to zrypałem. Miałem jechać tędy. Tu, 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 tu. Dobra, B jest przejęte. D. D to w górach. Dobra, ciul, jedziemy. Co nie? Do, do odważnych świat należy. O kurde, przegramy to. Kurde, ale chyciłem.
Dobra, teraz wszyscy cicho. Kto...
Jaki suchar.
Kto chce... Po, ale to, to niech jak chce, to powie ja, no nie? I, i ręka do góry. Kto chce pograć w Call of Duty pierwszego Modern Warfare?
To czyli czwórkę, tak?
Ja nie mam zainstalowanego nawet.
Okej, ludziska, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jak widzicie, staty trzy na dwadzieścia jeden, także tragedia niesamowita. To chyba mój najgorszy wynik, jeśli chodzi o Battlefielda trójkę, ale przede wszystkim, tak jak mówiłem, e, grało się sympatycznie i, i śmieszne były momenty, także postanowiłem wam jednak pokazać ten materiał. Poza tym pierwszy raz ta, ta mapka i dużo, dużo gameplay nie ma z Battlefielda, to też o tym przesądziło. <clears throat> Chociaż nie wiadomo, kiedy wam to wyślę, bo naprawdę jest, jest dużo tych materiałów, teraz mi się uskładało, także mam spokój na, na długie, długie dni. Także mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, skomentujcie film i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.